Cześć wszystkim, Marek z tej strony. <laughs> Dzisiaj trochę inny odcinek niż zwykle. Robimy sobie odcinek z wymiany karty sieciowej w moim laptopie. Ciekaw jestem, czy to złapie ostrość. O, złapało. Właściwie to powinienem pokazać w ten sposób, bo kamerę mam ustawioną do góry nogami. O, nie wiem, nie będzie widać niestety. To, to jest, to jest webcam, a nie profesjonalna kamera, więc głębia ostrości tej kamery jest taka sobie bardzo. To jest mój wysłużony laptop Asus, model, e, model U S trzydzieści sześć S G. On i tak jest nieźle wykokszony, ma i, i piątkę dwurdzeniową i ma osiem giga ramu, ale ma już dziesięć lat i jest już strasznym staruszkiem. I bardzo ciężko się na nim pracuje, bo e, między innymi ma słabą kartę sieciową, tylko dwa przecinek cztery dziesiąte gigaherca, zdaje się, że Bluetootha trzy zero czy dwa zero wręcz. Więc e, są z nim problemy z połączeniem się z sieciami, z podtrzymywaniem połączenia ze współczesnymi sieciami i wymyśliłem, że po prostu wymienię w nim kartę sieciową na coś bardziej współczesnego. Zdecydowałem się na Intela model siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt H M W, który jest niby zgodny. E, Na złączu P C I Express Mini. Widzicie, ono jest troszkę inne. Dla porównania tutaj mam kartę sieciową też Intela, model osiemdziesiąt dwa sześćdziesiąt pięć N G W. I to jest model, który ma złącze typu M dwa, tylko że w wariancie A E, A plus E, bo dyski SATA na przykład mają A i tutaj M, jak mnie pamięć nie myli. Dwa, dwa ząbki nacięcia z, z dwóch różnych końców, a tutaj są obok siebie nacięcia. Także to nie wejdzie na przykład do płyty głównej z łączem, ze, <clears throat> ze złączem M dwa, które ma y, przecięta płyta główna. Okej, weźmy się w takim razie pomału do roboty. Jeśli chodzi o tego lapka, jemu bardzo pomogło wymianie, wymiana dysku twardego. W środku fabrycznie był półterowy dysk twardy, laptopowy oczywiście, a jakiś czas temu, już dłuższy czas temu, wymieniłem w nim baterię na e, baterię, nie, nie baterię, kurczę, dysk. Wymieniłem <laughs> dysk na taki, który jest na S S D-ki i rzeczywiście różnica jest kolosalna, dysk dużo lepiej chodzi i komputer śmiga tak jakby prawie był nowy, więc była to ogromna zaleta. Bardzo polecam wam, jak robicie taką robotę, namagnesować sobie Śrubokręt. To jest śrubokręt, który dostałem do kieszeni na dyski twarde, w zestawie była. Taki magnetyzer kupiłem za dwadzieścia złotych w Carrefourze. <laughs> Także takim dużym Carrefourze, gdzie mają dział z narzędziami oczywiście. Nie, nie musiałem się jakoś szczególnie z tym e, bawić, żeby to zrobić. Trzeba chwilę po popracować w ten sposób i, i bardzo ładnie łapie śrubki. Świetne rozwiązanie. A używam tego śrubokrętu, a nie na przykład jakiegoś bardziej zawodowego, bo rozmiar jest nie ten. Muszę też pamiętać, żeby odkręcić wszystkie śrubki. I do, od razu mówię, nie traktujcie tego odcinka jako czegoś, jako tutoriala do swojego laptopa, bo każdy laptop jest trochę inny i to, że u mnie coś tak wygląda, jak wygląda, nie znaczy, że u was też tak będzie, więc generalnie są to dosyć proste rzeczy do wykonania. Ups. <laughs> Ale jeszcze trzeba nie mieć dziurawych rąk i trzeba wiedzieć, co się robi. Akurat tak się składa, że mój model był swego czasu dosyć popularny i w związku z tym na YouTubie znalazłem całą masę filmów zrobionych przez różnych mniej lub bardziej profesjonalnych serwisantów, którzy pokazują, jak takie rzeczy robić. Także obejrzałem sobie wcześniej kilka filmów, zanim zabrałem się za pierwszą wymianę dysku twardego w tym komputerze kilka już lat temu. To obejrzałem sobie kilka takich filmów na YouTubie, gdzie kolesie pokazywali właśnie, co, co, co robią. I to było niebywale pomocne przy okazji też wy, pamiętajcie, żeby powyjmować takie rzeczy. Oczywiście w przypadku tego laptopa jest to dosyć stosunkowo prosta konstrukcja, ale jeżeli macie laptopa na przykład ze zintegrowaną baterią, to może być trudniej, więc trzeba, trzeba się z tym liczyć, że to są rzeczy, które mogą się bardzo różnić. Nie, nie każdego laptopa miałbym odwagę, odwagę otwierać. Choć ostatnio miałem okazję bawić się laptopem, poczekajcie, poprawię trochę mikrofon. Ok, ostatnio miałem okazję bawić się laptopem koleżanki, która też miała problem z dyskiem i z ciekawości zacząłem oglądać właśnie filmy na tubie, jak go rozłożyć i widzę, że te najnow- najnowsze konstrukcje nie różnią się jakoś tak szczególnie mocno w stosunku do, do tych starszych, takich jak ten mój komputer na przykład. Chociaż muszę przyznać, że ten mój komputer akurat ma tą zaletę, że ma wszystkie te śrubki takie same, <laughs> bo na przykład nowszy model Asusa, którego ojcu kupiłem kilka lat temu, ma śrubki w różnych rozmiarach w zależności do której części obudowy trafią, więc trzeba o tym pamiętać, jak się, jak się coś robi. O nie, niedobra, niedobrze, bo kot przyszedł <laughs> i chyba będzie chciała tutaj wskoczyć zaraz. W każdym razie niucha. O nie, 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 zostaw śrubki w spokoju. Przywitaj się tutaj z państwem, pokaż pyszczek. <laughs> I zmykaj, bo przeszkadzasz, kocie. Dobra, i musimy... Takie narzędzie możecie kupić w Allegro za, nie wiem, piętnaście dwadzieścia złotych albo coś w tym stylu, to są zupełne grosze. To jest taka szpatułka metalowa, która Przydaje się do otwierania tabletów, telefonów komórkowych i podobnych rzeczy. Polecam kupić kilka takich, bo, bo, bo im więcej się ich ma, tym jest lepiej, bo można je na przykład wetknąć w bok obudowy, żeby ta się nie zamknęła, kiedy pracujecie z drugiej strony. O, spójrzcie, już widać tutaj ofiarę naszej dzisiejszej pracy. Tu jest karta sieciowa, tu mamy RAM, tu jest taśma podłączająca klawiaturę, a tu jest taśma podłączająca touchpad. A tu jest procesor ukryty pod heatsinkiem, którego nie będziemy raczej dzisiaj ruszać. I teraz tak, żeby tu się dostać, muszę otworzyć całą obudowę. Nie da się niestety tego zrobić mniej inwazyjnie, ale fajnie, że już tutaj widać na przykład podłączenia do karty sieciowej do anten, bo możemy sobie zapamiętać, że czarne jest po lewej, białe jest po prawej. O, mam taką pensetę, więc będziemy mogli sobie na przykład wygodnie to potem odpiąć i dopracować różne szczegóły. Dobra, na razie to zostawię. Musimy wypiąć taśmy. Oj! Na razie tak, dobra. Taśma od touchpada bardzo łatwo się odpina. W przypadku touchpada złącze jest takie, które tutaj mamy taki czarny dzyndzel, trzeba go podnieść do góry. W przypadku klawiatury, jak mnie pamięć nie myli, jest taki, taka zapadka, którą trzeba tutaj przesunąć. O, w ten sposób, do siebie. Ciągnę w tym momencie i powinno, o, widzicie, wyszło. Tu jest taki czarny element, nie, nie, nie sądzę, żebyście byli w stanie go zobaczyć przy tej rozdzielczości. I już się rozpięło, dobra. Wszystkie śruby wy-, wykręcone? Nie, zapomniałem o jednej. Ostatnio jak musiałem czyścić wentylator w tym laptopie z kurzu, to próbowałem otworzyć na siłę tego lapka i się zorientowałem dopiero po jakimś czasie, że, e, że nie mogę go otworzyć, bo <laughs> jest śruba jeszcze wkręcona, o której zapomniałem. Także trzeba pamiętać o takich detalach. Dobra. Już słyszę, że chrupie, co oznacza, że obudowa się już pomału tutaj otwiera. I teraz tym narzędziem wystarczy po prostu z boku sobie popracować. Te obudowy mają takie charakterystyczne zatrzaski, które otwierają się, jak użyje się pod odpowiednim kątem tego narzędzia. Trzeba bardzo ostrożnie to robić, bo można te zatrzaski wyłamać. Nie, nie jest to jakaś tragedia, nie jest to duży dramat, ale wyłamane zatrzaski na pewno osłabiają konstrukcję, więc lepiej tego nie robić, jeśli to nie jest niezbędne. Ok. Spróbujmy sobie. O! Podejrzewam, że dź-, dźwięki moc-, dosyć mocno macie wyostrzone, bo pracuję ba-, w bardzo ma-, ciasnych warunkach i mikrofon mam dosyć blisko ustawiony. Dobra.
I teraz ważna rzecz. RAM, nie RAM, tylko układ procesora karty graficznej, jak mnie pamięć nie myli, jest chłodzony za pomocą padów, które są przyklejane. A, i nie wiem, czy słyszeliście. O, tu jest te termo, termoprzewodząca pasta i ona przylega tutaj do tych dwóch elementów. Nie jestem pewny, co to jest. Teraz zobaczymy, może coś napisali. Nie, nie napisali, co to jest. Zgaduję, że to może być jakiś element procesora. W sumie to by się zgadzało, bo zobaczcie, z tej strony tu mamy procesor. I to jest z drugiej strony. Tak, także, o, to jest z drugiej strony. Przepraszam, jeśli nie, niewiele widzicie, ale kamerę mam tak dziwnie ustawioną, ale niestety mam strasznie mało miejsca. Dysk twardy Goodrama wrzuciłem tutaj dawno temu i jak na razie dobrze się sprawdza, nie narzekam. Dobra. Musimy w takim razie teraz, żeby dostać się, bo karta sieciowa jest tutaj, widzicie? I żeby się do niej dostać, musimy odkręcić dysk twardy i cały ten panel musimy wyciągnąć. Co jest ciekawe, pewnie już zauważyliście, że na przykład tu nie ma śruby i tu nie ma śruby. Nie było ich oryginalnie. Nie mam zielonego pojęcia, co się z nimi stało, dlaczego ich nie ma. <laughs> Podejrzewam, że, że ktoś, kto montował ten komputer w fabryce, o nich zapomniał, albo cholera wie. Trudno powiedzieć. Dobra, to można już wyjąć. A nie, tu jeszcze są. Z mojej perspektywy ciężko do, dojrzeć się tych śrubek, ale są. Także jak bawicie się w takie rzeczy, pamiętajcie, robicie to na własną <laughs> odpowiedzialność. Ja osobiście mniej, mniej doświadczonym osobom zalecam poćwiczyć na sprzęcie, którego wam nie szkoda, zanim zabierzecie się za coś poważniejszego. Ja, mi tego komputera nie szkoda do końca, bo on ma już swoje lata i tak naprawdę powinienem kupić sobie nowszy, ale szkoda mi trochę kasy, więc póki co tak odkładam to cały czas i, i dopóki on działa, a do zadań takich biurowych świetnie się sprawdza. Grać się na nim nie da, od razu <laughs> mówię, ale do zadań biurowych świetnie się sprawdza, więc po co, po co marnować kasę. Dobra, i zobaczcie, tutaj mamy tak, że mamy tak naprawdę płytę główną składającą się z trzech elementów. To jest element, w którym mamy procesor. Zgaduję, że tu jest procesor graficzny albo zwykły, nie wiem, bo nie jest to opisane, znaczy to jest opisane, ale musiałbym odwrócić tą płytę na drugą stronę, a nie chcę, nie chcę takich rzeczy majstrować. Tu nie wiem, co jest, <laughs> nie mam pojęcia. Tu widzę jakiś kontroler od U S B i od ten, być może to jest karta graficzna w takim razie? Nie wiem. W każdym razie zobaczcie, że ten element, na którym mamy złącze dysku twardego, jest podpinany takim osobnym złączem na piny. Bardzo ciekawa rzecz. O, i tu mamy już to, co nas najbardziej interesuje w dzisiejszym odcinku. Ciekaw jestem, czy to się zmieści, bo w sumie Bez problemu. Ok. Spróbujmy w takim razie teraz to wypiąć. Mm. Ostrożnie. O. Ok, jedno się odpięło. Powinienem użyć w sumie pensety. Ok, udało się. Dobra. I teraz musimy odkręcić tutaj te dwie śrubki i będziemy ustawieni. Bardzo ciekaw jestem, jak będzie z instalacją sterowników do tej karty sieciowej. O, ten, ten śrubokręt za gruby jest na to. Mam jeszcze taki, mniejszy. O kurde. Ok, udało się. Super drobniutkie śrubeczki. Niestety ten śrubokręt jest ociupinkę za duży na to również, ale jak mocno przycisnąłem, to się udało odkręcić. Trzeba bardzo uważać z takimi rzeczami, bo możecie wyszczerbić ten, tą śrubę i potem będzie kłopot, żeby w ogóle ją wyciągnąć. Okej, tak wygląda oryginalna karta sieciowa. Czy złapiesz kamerą głupia ostrość? Chyba nie. <laughs> Tak, to jest kamera, która... O, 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 o! Dobra, to odwróćmy do góry nogami. To też sobie przeczytam, co tu jest napisane. AzureWave mo- model B G N z Bluetoothem, Combo Card, tak. Piszą, jaki tu Bluetooth jest, bo nawet nie sprawdzałem. Chyba nie. E, obie-, obiecujcie, że nie widzicie, jaki tu jest M A C adres. <laughs> Chociaż chyba to w sumie wszystko jedno. Nie jest to jakieś super ważne, nie? To nie jest tak, że to jest klucz do Windowsa czy coś. <clears throat> Dobra. W sumie to wyjmuję tą starą kartę sieciową, więc nawet ten M A C adres nie będzie takim problemem, nawet jeśli ktoś go będzie chciał wykorzystać. Co jest ciekawe, wiele firm używa adresów M A C jako zabezpieczeń antypirackich, że instalując program proszą was o utworzenie licencji i licencja jest przypisywana do adresu M A C karty sieciowej. I wielokrotnie się spotkałem z tym, że ludzie wtedy instalują w komputerze kartę sieciową na U S B, takie najgorsze badziewie za trzydzieści złotych, jakie jest na rynku, i do niego przypisują licencję tego komputera i <laughs> dzięki temu potem mogą używać tego sprzętu, tego programu w dowolnym komputerze, bo nie muszą się niczym przejmować, po prostu, wiecie, po prostu działa. Dobra. No tak, bo to idzie w ten sposób. Co ciekawe, tu też jest bateria. Zastanawiałem się, czy by jej od razu przy okazji nie wymienić, ale nie mam takiej na wymianę po pierwsze, a po drugie ta działała całkiem dobrze jeszcze, więc jak widzicie, do-, dostać się do tego wcale nie jest to takim problemem.
Także jeśli ona kiedyś padnie, to, to wtedy ją wymienię, a poza tym przypuszczam, że wcześniej kupię sobie nowego laptopa niż zdecyduję się używać, wymieniać tą, tą, tą baterię, niż ona wcześniej wpadnie. O, może w ten sposób. Ok. Jedna antena podłączona, teraz jeszcze druga. Wiem, że za dużo palców używam, za mało narzędzi. Osoby bardziej znające się na elektronice pewnie w tym momencie przeżywają ciężki cringe i siwieją im włosy <laughs> i, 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 i obgryzają paznokcie z nerwów, patrząc co robię, ale tak jak mówiłem, to nie jest jakaś super profesjonalna robota z mojej strony. Ok, udało się z powrotem wkomponować wszystko. Dobra. Ok. Podłączone. Teraz tylko dokręcić najważniejsze śrubki. I poskładam to sobie już na spokojnie i zaraz do Was wrócę i spróbujemy i sprawdzimy, czy, w, czy sterownik się poprawnie zainstalował i czy można korzystać z tego. O nie. A, tu jest. <laughs> I jestem już z powrotem. Myszka działa. Klawiatura działa. Kocie! <laughs> Kot postanowił mi z ramienia zeskoczyć prosto na tego laptopa i musiałem ją łapać niemalże w locie, żeby, żeby mi nie, nie zniszczyła wszystkiego. Także jesteśmy ustawieni, laptop działa. Co jest ciekawe, komputer natychmiast roz- zaczął wykrywać sieci lokalne i od razu wykrył jakąś sieć lokalną pięć G w pobliżu, pięć gigaherców, co oznacza, że karta sieciowa została wy- wy- zainstalowana automatycznie, nawet nie musiałem instalować żadnych sterowników, żeby móc z niej skorzystać, także jestem bardzo zadowolony z tego, że tak to działa. Spróbujemy się połączyć. Jakie ja miałem hasło?
Hmm, dobra. Będę musiał zmienić hasło. Chociaż nie, bo nie ma klawiatury na ekranie widocznej, więc zaraz zobaczymy. <laughs> W każdym razie jestem bardzo zadowolony z tego, jak wyszło. Miejmy nadzieję, że będę jeszcze bardziej zadowolony, jak to się połączy. Póki co yy, coś długo to trwa. Ale i tak fakt, że wykrył kartę sieciową, pokazuje, że to będzie <clears throat> spora szansa, że uda się osiągnąć sukces. Okej, wygląda na to, że mamy interneta. Wrzućmy sobie w takim razie przeglądarkę i tak z czystej ciekawości, bo nawet nie wiem, do, czy podpiąłem się w końcu do sieci dwa G czy trzy G, czy pięć, dwa i cztery G, czy pięć G. Chodzi o gigaherce oczywiście, nie, nie L T E i tak dalej. Speed test net. Jakby jeszcze ten speed poprawnie wpisać. O, proszę. No, w każdym razie bardzo fajnie się to udało zrobić. Bałem się jakiejś totalnej katastrofy. Przepraszam wszystkich specjalistów od komputerów, że wyszło jak wyszło. <laughs> Na pewno dałoby się to bardziej profesjonalnie rozwiązać. Dobra, połączyliśmy się chyba wolniejszą prędkością, bo coś powoli idzie. czterdzieści megabitów to nie jest jakoś tak super szybko. Tak z czystej ciekawości. dwieście siedemdziesiąt megabitów na sekundę wynegocjował prędkość, teraz jest trzysta. Okej, może być. I tak dużych, dużych plików i tak nie zamierzam przesyłać za pomocą tego laptopa. Jak potrzebuję duże pliki przesyłać, to podłączam kabel, bo wtedy można ten jeden gigabit wyciągnąć. Także jest bardzo porządnie, jestem zadowolony. Okej, ciekaw jestem waszej opinii na temat tego odcinka. Pamiętajcie o łapkach w górę. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie co do przyszłych odcinków tego typu, to ciekaw jestem, co, co za pomysły będziecie mieli. Bardzo dziękuję za waszą uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć!